Tomasz Boruszczak, witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Potęga Zdrowia. Dzisiaj już przechodzimy od razu do tematu i przedstawiam Państwa i mojego gościa w studiu, pan dr Przemysław Lipiński, chirurg z Pracowni Leczenia Ran Centrum Medyczne Argo w Łodzi. My już mieliśmy okazję, panie doktorze, spotkać się w Potędze Zdrowia, rozmawiać wówczas przede wszystkim o profilaktyce stopy cukrzycowej.
Dzień dobry Państwu.
I dzisiaj w pewnym sensie pozostaniemy przy tym temacie także, ale nieco bardziej ogólnie, bo w ogóle o leczeniu u państwa, leczeniu ran przewlekłych dzisiaj będziemy mówić, a więc nie tylko stopa cukrzycowa, ale także inne rodzaje tych ran, z którymi pacjenci pojawiają się u państwa i którym pomagacie. No ale zacznijmy od tego, co tak naprawdę bardzo, bardzo ponuro z naszej rozmowy, z tej naszej dokumentacji, którą zrobiliśmy przed wejściem do studia, wyniknęło, bo przede wszystkim to jest nadal u państwa stopa cukrzycowa, czyli leczenie pacjentów z tym efektem, bardzo złym efektem, także śmiertelnym efektem cukrzycy. No i porównał pan to między innymi do raka, na przykład raka piersi.
Czy ran trudno gojących, pacjentów z ranami trudno gojącymi się w Polsce jest około miliona. To jest mniej więcej podobna liczba, jaka jest pacjentów z nowotworami złośliwymi. Stąd te porównania są uzasadnione. Mamy wiele różnych rodzajów ran trudno gojących się. Wszystkie zgłaszają się do nas, bo jak gdyby nie, zajmujemy się całościowo tym problemem. Natomiast ta stopa cukrzycowa, o której pan wspomniał, no to jest szczególny rodzaj rany trudno gojącej się, ponieważ jest to rana śmiertelna. Śmiertelność na poziomie nowotworów złośliwych. Czyli to jest kilkadziesiąt, do 30, 50, nawet do 70% pacjentów nie przeżywa 5 lat z tą chorobą, umiera przed upływem 5 lat. I dlatego mówimy o tym, że to jest choroba działająca tak jak rak.
Ale także gdy przygotowywaliśmy się do dzisiejszej rozmowy, do dzisiejszego programu, no to także pan powiedział, że o ile, jeżeli chodzi o nowotwór, te przypadki są kodowane, notowane, no to tutaj zupełnie wygląda sytuacja no inaczej i to na minus.
Tak, no tak naprawdę my nie wiemy dokładnie, ile jest stóp cukrzycowych w Polsce. Na podstawie statystyk światowych możemy i wiemy, że w Polsce jest ponad 3 miliony osób chorych na cukrzycę rozpoznaną. Drugie 3 miliony to są pacjenci z stanem przedcukrzycowym lub cukrzycą nierozpoznaną, czyli chorujący, ale nierozpoznani. No i na podstawie tego możemy szacować, że w Polsce jest między 150 tysięcy a 300 tysięcy stóp cukrzycowych. To są bardzo zgrubne szacunki, ponieważ nie mamy, jak powiedziałem, dokładnych danych bezpośrednio zbieranych z terenu. W związku z tym możemy sobie tak na przykład porównać to do, bardzo często porównujemy do raków piersi, prawda? O rakach piersi słyszeliśmy wszyscy.
Jest o tym mówione bardzo dużo. Na terenie województwa łódzkiego jest kilka oddziałów zajmujących się tylko tą chorobą. Raków piersi jest w Polsce około 140 tysięcy pacjentek z tą chorobą i śmiertelność jest rzędu kilkunastu procent. Tak my mówimy, my się zajmujemy schorzeniem, gdzie jest 2 razy więcej pacjentów i 2 razy większa śmiertelność, a nie ma żadnego oddziału, który zajmowałby się w sposób wyspecjalizowany tymi pacjentami. Narodowy Fundusz Zdrowia ma taki produkt, to się nazywa, takie określenie urzędnicze produkt, czyli taki sposób kontraktowania świadczeń, to się nazywa Krajowy Program Leczenia Ran. No ale w województwie łódzkim żaden szpital nie przystąpił. Żaden szpital nie złożył propozycji funduszowi, żeby taki oddział uruchomić.
Do tego programu.
Czyli środki są po prostu, ale żaden szpital, ani szpital należący do miasta, ani do województwa, ani do Uniwersytetu Medycznego. Czyli nie ma dokąd pacjenta skierować, który... Nie ma miejsca, do którego można skierować pacjenta przeznaczonego specjalnie do leczenia ran. Gdzie pacjenci są rozproszeni po różnych ośrodkach.
A tu, jeżeli mówimy akurat o stopie cukrzycowej, no to pojawia się też oczywiście to zagrożenie śmiertelnością przy wystąpieniu, tak, zwłaszcza gdy nastąpi amputacja.
To jest olbrzymia śmiertelność, tak jak powiedziałem.
A to, co mi się bardzo spodobało, gdy przygotowywaliśmy się do naszej rozmowy, to pan powiedział, to wszystko róbmy, żeby uratować życie, ratując kończyny przed amputacją.
Nasza praca to ratowanie kończyn przed amputacją. Ale ponieważ pacjent, który straci jednak tą kończynę, bo proszę Państwa, no nie każdą kończynę uda nam się uratować. Czasami stan jest tak poważny, pacjent zgłosił się tak późno, jest tak zaawansowany, że oczywiście tracimy część tych kończyn. No to my o tym wiemy doskonale, że jeżeli pacjent straci kończynę, to 50% szans ma na to, że zginie w ciągu 2-3 lat. Więc ratując kończynę, ratujemy życie po prostu.
Ale to nie tylko ta grupa, bo jeżeli mówimy o leczeniu ran przewlekłych, to co właśnie państwo robią w waszej pracowni, to także inne jeszcze rany, chociażby odleżyny.
Tak, tak jak powiedziałem, stopa cukrzycowa stanowi około 1/3, 1/4 liczby ran w Polsce, trudno gojących się, odleżyny, owrzodzenia kończyn dolnych, rany powikłane, rany pooperacyjne, rany w przebiegu innych chorób, tak zwane atypowe je nazywamy. Jest ran trudno gojących się, że tak powiem, cała gama i pacjenci zgłaszają się z każdym rodzajem rany.
To jeszcze na pewno o metodach leczenia, o tym, jak wy to robicie, jak to się dzieje. Będę dopytywał pana dzisiaj, wykorzystam maksymalnie okazję, że jest pan w studiu Potęgi Zdrowia, ale mam taką propozycję, ponieważ byliśmy u państwa z kamerą, Kamila Basińska przygotowała specjalny felieton.
Oczywiście.
To, szanowni państwo, mam propozycję, abyśmy teraz zobaczyli po prostu, jak to wygląda, także poznali pacjentów borykających się z tymi problemami, posłuchali ich historii. Zobaczmy, posłuchajmy.
Na program zaprasza sponsor Centrum Medyczne Argo.
Podczas zmiany opatrunku bardzo chętnie widzimy rodziny, dlatego że wszystko podczas zmiany opatrunku pokazujemy rodzinie, opowiadamy.
Miałam dużo tych ran, walczyłam z nimi pół roku wcześniej, ale niestety nie dawało to żadnych efektów i dzięki temu, że trafiłam tutaj, widać już postępy, noga mniej boli, już jest mniej spuchnięta.
Trafiłam tutaj z powodu stopy cukrzycowej. Wcześniej leczyłam się państwowo, no ale nie dawali sobie rady z moją stopą i miałam dużo zabiegów. Na początku to były opatrunki i czyszczenie tej stopy. Potem miałam waka zakładanego, miałam przeszczep skóry, miałam amputację właśnie palcy. Tutaj są bardzo, bardzo miła opieka jest, wszyscy są bardzo pomocni, życzliwi. Zawsze jak jakiś był problem, to mogłam zadzwonić do pani pielęgniarki, żeby zapytać, czy na pewno dobrze wszystko robię. Sama pani pielęgniarka po pracy, w czasie pracy dzwoniła do mnie, pytała się, czy wszystko na pewno dobrze działa, czy daję sobie radę, jak się czuję. No po prostu miła atmosfera tutaj panowała.
Pani teraz usiądzie, powie mi, jak tutaj sobie pani radzi z tą naszą stopą, jak tutaj jest w pielęgnacji. Dobrze, a ja nasza edukacja, nasze tutaj wskazówki, wszystko pani robi, tak jak zawsze było mówione, proszone, czyli do podologa pani chodzi.
Bardzo ważnym elementem, kontynuacją zleceń lekarskich jest nasza opieka pielęgniarska. Oczywiście wszystko na zlecenie lekarskie, wykonujemy pielęgnację, opatrujemy rany, stosujemy opatrunki specjalistyczne zlecone przez lekarzy tutaj. Jeździmy również na wizyty domowe, także zajmujemy się też na zewnątrz pacjentem, nie tylko stacjonarnie.
Przyjeżdżam z daleka, no 60 kilometrów w jedną stronę, ale naprawdę jestem z tej kliniki zadowolona. Wyszło mi koło paznokietka, u tego palucha taka ranka, nie? I ja mówię, to przejdzie. Ale nie przeszło i musiałam tutaj przyjechać.
Cały nasz zespół leczenia ran jest tutaj zespołem interdyscyplinarnym. To, co jest bardzo ważne oczywiście w opiece nad pacjentem z cukrzycą, to są chirurdzy i pielęgniarki chirurgiczne, czyli bezpośrednia praca z raną. Ale nasi pacjenci niestety są to pacjenci chorzy, którzy mają wiele innych chorób współistniejących, które są bardzo dobre, ich wyprowadzenie, ustawienie jest bardzo ważne, jeśli chodzi o cały proces gojenia ran. Bardzo ważna rola diabetologa, czyli dobre wyrównanie glikemii, bez tego niestety nie uda się zagoić żadnej rany. Bardzo często trafiają do nas pacjenci z niedokrwieniem w kończynach, stąd tutaj zespół chirurgów naczyniowych, bo często ci pacjenci wymagają rewaskularyzacji, czyli udrożnienia naczyń, po to, żebyśmy my potem mogli tą ranę zagoić. Często trafiają też pacjenci z takimi ranami atypowymi w przebiegu różnych chorób autoimmunologicznych i tutaj współpracujemy z lekarzem dermatologiem, który też jest częścią naszego zespołu, który najpierw ustawia właśnie to leczenie tej choroby pod kątem autoimmunologicznym, a dopiero my potem pracujemy z tą, albo równoczasowo tą raną, żebyśmy zagoili zmiany. No i oczywiście zespół pielęgniarek, podologów, którzy pracują tutaj z nami i zajmują się również taką profilaktyką naszych pacjentów, czyli kontrolą nad pacjentami po zakończeniu leczenia rany, te regularne wizyty u podologa specjalistycznego zajmującego się pacjentami z chorobą, z cukrzycą, dlatego że zwykła kosmetyczka czy kosmetolog no niestety nie ma tego doświadczenia, bardzo łatwo jest zrobić pacjentowi krzywdę, używając albo nieodpowiednich narzędzi, albo zbyt dużego nacisku na tą ranę czy na stopę, bo nasi pacjenci niestety mają polineuropatię, nie czują tego, co się dzieje na stopie i bardzo łatwo ich zranić, nawet w trakcie zwykłych zabiegów kosmetologicznych, czyli obcinania paznokci, czy jakichś, prawda, opracowania pięt, które chodzimy do normalnej kosmetyczki.
To jest nasz kolejny pacjent, który do nas przychodzi tutaj, jest w trakcie terapii. Tu jest taka łuska odciążająca, zrobiona z gipsu. Pozwala nam zabezpieczyć pana przed nadmiernym obciążeniem, bo pan ma też tutaj zastosowaną terapię podciśnieniową w postaci takiego opatrunku podciśnieniowego i to wszystko tworzy całość. I teraz będziemy zmieniać panu. Do góry podnosimy. O, tu jest jeden z elementów naszego podciśnienia, aparat do podciśnienia, który ciągnie nadmiar wysięku z naszej rany. A tu jest opatrunek założony na stopę, hermetycznie zabezpieczony i cała terapia polega na tym, że po prostu nadmierny wysięg jest ewakuowany do tego pojemnika w tym aparacie.
I tu nam się robi taki troszeczkę odcisk na stronie podeszwowej. I to wymaga zeszlifowania, żeby nam się tu rana nie zrobiła.
Nie ma tam nic w środku.
Nie, wygląda, że nie ma żadnej rany, ale oczywiście wszystko się okaże. Trzeba to będzie zeszlifować.
A tu?
Nie, tutaj tylko takie pielęgnacje.
Tu, tu, tu. No właśnie.
To jest naskórek, który się złuszcza. Trzeba go po prostu oczyszczać, usuwać to wszystko.
A tu?
Tu będziemy to musieli usunąć taki mały strupek tu.
Jeżeli chodzi o stopę, to należy przede wszystkim nie moczyć nóg, codziennie je myć, około tak 37 stopni. Dodatkowo używać specjalnych takich kremów czy maści tylko i wyłącznie dla diabetyków. Nie należy używać samodzielnie żadnych tarek, skalpeli, nie należy samodzielnie również ścierać naskórka. Pacjenci ogólnie powinni przychodzić co miesiąc do nas na regularne sprawdzanie, nawet jeżeli nie mają żadnych ran, to po prostu na zabiegi takie pielęgnacyjne, żebym mogła zobaczyć, czy jakieś zmiany się po prostu na tych stopach nie pojawiają. Przychodzą do mnie i zarówno kobiety, i mężczyźni z problemami występującymi na stopach i przeważnie są to osoby, które właśnie już miały rany. Dlatego tak bardzo ważna jest profilaktyka, jaką przedstawia lekarz, pielęgniarka i później, jeżeli pacjenci trafiają do mnie, bo pacjent jest zaopiekowany po prostu w całości.
To się zaczęło tak, że od dużego palucha u stopy prawej była rana i po prostu ciężko się goiła i trafiłem u nas do pielęgniarki i ona mnie skierowała tu do pana Przemysława Lipińskiego i on się zajął tym palcem po prostu, bo groziło amputacją stopy, prawda? No i później po tym wszystkim, po tym zabiegu, później była laserobaria, prawda? No i teraz już jest elegancko zagojony palec, także tylko trzeba po prostu się wcześniej, trzeba dobrze trafić na dobrego specjalistę.
Po wypisie męża, po amputacji palca ze szpitala, powiedziano nam, że musimy, no ktoś musi to po prostu dalej prowadzić, tak? No kto? No proszę się zgłosić na rejon. A na rejonie powiedziano nam, że no tutaj nikt nie przeszedł jakby szkolenia z zakresu postępowania ze stopą cukrzycową, to raz, poza tym z zakresu opatrywania takich ran, bo te rany są inne, bo po amputacji na przykład rana nie jest zaszywana, ona musi się sama spoić, prawda? Nawet w jednym ze szpitali taką ranę zaszyli. No i pierwsza wizyta u pana doktora i trzeba było szwy, powiedzmy, porozcinać, prawda, bo tam już w środku działo się coś złego.
No dobrze, no ale co ma zrobić rodzina? No ja mam inne wykształcenie i nie mam przeszkolenia z zakresu opatrywania ran, prawda? I po prostu gdzie wtedy szukać pomocy? I z tego co wiem, to w Łodzi takiej pomocy się nigdzie nie dostanie, prawda? No ja sobie nie wyobrażam, jakby tu nie było tej przychodni i pana doktora, to w naszym przypadku to po prostu to jest katastrofa.
Po każdej wizycie pielęgniarskiej czy lekarskiej pacjenci mają możliwość uzupełnienia leków, preparatów wapniowych, białkowych, które są niezbędne do zaleczenia ran, czy tutaj preparaty do przemywania ran, do również opatrunki przeróżne. Jest taka możliwość. Następnie skorzystania też z preparatów takich jak maści, kremy do stóp, które czasem pacjenci mają problem z nabyciem w aptece. Też w naszych szafkach znajdują się, co jest bardzo ważne dla naszych pacjentów, którzy mają stopę cukrzycową, buty, które służą do odbarczenia poszczególnych części ciała. Tutaj między innymi jest but, który służy do odbarczenia przodostopia i też bardzo fajna rzecz, wkładka, którą stosujemy również w tych butach, plaster miodu, który też pomaga pacjentom w zaleczeniu ran.
No właśnie nasi pacjenci troszeczkę, to mówimy, że to taka domowa atmosfera panuje, ale no jeśli pacjenci są z nami w stałej opiece, tak? Bo to leczenie samej rany trwa czasami miesiącami, z różnymi metodami po drodze i potem ci pacjenci raz zamykamy rany, ale potem regularnie wracają do nas już na tą profilaktykę, więc troszeczkę tak jak się śmiejemy, pacjenci mówią, że jak do domu wracają do nas, do zespołu. Staramy się też im zachować ten komfort, że mają do kogo zadzwonić w sytuacji, kiedy coś się im dzieje, tak? Czyli że nie tylko w momencie, jak leczymy tą ranę w danym momencie, ale też mają taką potrzebę i możliwość zgłoszenia się do nas, jeśli cokolwiek ich niepokoi na tej stopie, żeby jak najszybciej wdrożyć już potem leczenie i uniknąć jakichś groźnych sytuacji, czyli nie daj Boże amputacji palca bądź części stopy.
Za program dziękuję sponsor Centrum Medyczne Argo.
Dziś w studiu Potęgi Zdrowia pan dr Przemysław Lipiński, chirurg z pracowni leczenia ran. Dziś rozmawiamy o leczeniu ran przewlekłych, stopa cukrzycowa przede wszystkim, ale także odleżyny, owrzodzenia. Przed felietonem mówiliśmy także o wielu innych rodzajach ran atypowych, związanych z różnymi chorobami. No i tutaj w felietonie, będąc u Państwa, mogliśmy zobaczyć także, jakie stosuje się aktualnie metody przy leczeniu tego rodzaju ran.
My nie mamy własnych metod leczenia. My mamy po prostu medycynę. Medycyna potrafi leczyć rany. I to, że bardzo wiele ran w Polsce jest cały czas niezagojonych, to dlatego, że tak, to dlatego, że najczęściej jak przychodzą do nas pacjenci, to nie byli prawidłowo leczeni.
Te rany się goją, bo powiedzmy one się trudno goją, ale goją się.
My włączamy leczenie zgodne z zasadami współczesnej medycyny, tak jak się to powinno robić i większość ran goi się. Oprócz metod podstawowych, które są jakby takim kanonem, na przykład to, że trzeba ranę regularnie oczyszczać. Nie można jej tylko opatrywać, ale trzeba regularnie, to jest praca pielęgniarska, ciężka praca pielęgniarska musi być wkładana stale w tą ranę. Ale oprócz tego, oprócz tych metod podstawowych, jest jeszcze cała gama metod uzupełniających, wspomagających leczenie i korzystamy z tych metod. Staramy się być na bieżąco, mamy wiele sprzętu, który do tego służy. Potrafimy poradzić sobie czasami z taką trudniejszą raną. Natomiast oczywiście nie goimy każdej rany. Zdarzają się takie choroby albo taki stan zaawansowania, że niestety nie możemy temu pacjentowi pomóc, ale to jest powiedzmy jakaś niewielki odsetek. Większość ran szczęśliwie udaje nam się goić.
Udaje się zagoić.
Tak, większość.
Tutaj mówiliśmy także o metodzie terapii podciśnieniowej.
Tak, leczenie podciśnieniowe.
I ciekawa rzecz, gdy rozmawialiśmy, przygotowywaliśmy się do programu, to się okazuje, że mówiliśmy o statystykach, o liczbach, o tym, ile osób w Polsce choruje na cukrzycę, ilu osobom grozi choroba stopa cukrzycowa, ile osób teraz już się ze stopą cukrzycową boryka, że to choroba śmiertelna. A tymczasem metoda leczenia ran, terapia podciśnieniowa u nas nie jest refundowana, jak się okazało.
Tak, metoda jest dostępna, ale jest dostępna wyłącznie odpłatnie. U pacjentów ambulatoryjnie, którzy mogą być leczeni ambulatoryjnie. W szpitalach oczywiście to jest metoda objęta refundacją szpitalną, ale pacjent nie musi leżeć w szpitalu po to, żeby być leczony terapią podciśnieniową. I jeśli mają stosowaną w domu, no to musi za to niestety płacić. Polska jest chyba jednym z ostatnich krajów, jeśli w ogóle nie ostatnim w Unii Europejskiej, który nie refunduje tej terapii. I to wielki błąd jest, bo ona bardzo przyspiesza gojenie. Stosujemy ją nie tylko w stopie cukrzycowej, również w odleżynach, również w owrzodzeniach podudzi. Bardzo dobrze sprawdza się w powikłanych ranach pooperacyjnych, które nie zagoiły się w wyznaczonym, prawidłowym, fizjologicznym czasie. Tak, no jest to narzędzie, jest to jedno z podstawowych narzędzi, którym się posługujemy, ale tak jak powiedziałem, tych pacjentów, których na to stać.
No tak, ale skoro dotknęliśmy już tego tematu, czyli chociażby refundacji czy nie refundacji, to także wspominał pan przed wejściem do studia, że gdy wejdziemy do internetu i zobaczymy na przykład stowarzyszenia pacjentów chorych na różne choroby, no to cała lista może nam się pokazać, między innymi Stowarzyszenia Chorych na Cukrzycę. Ale już jeżeli mówimy chociażby o stopie cukrzycowej, to już tak nie jest.
Nie znam reprezentacji, nie znam stowarzyszeń ludzi z ranami trudno gojącymi się, a wielka szkoda, bo oni nie są reprezentowani. Jest to ponad milion osób. Rozumiem, dlaczego tak jest. Dlatego, że rana trudno gojąca się wpędza pacjenta w depresję. Łączy się z bólem, łączy się z nieprzyjemnym zapachem, z wykluczeniem społecznym, z unieruchomieniem tego chorego. Ci pacjenci nie mają jakby woli, siły, żeby się zrzeszać i żądać swoich praw. I dlatego jest nie najlepiej, jeśli chodzi o strefę publiczną.
A cały czas mówimy o leczeniu ran przewlekłych i o tym, że no często może dochodzić do amputacji, a waszą pracą, waszym zadaniem specjalistów jest to, aby ratować życie, ratując kończyny przed amputacją.
Tak, szczególnie dotyczy to tej stopy cukrzycowej, która ciągle wraca w naszej rozmowie. Ratowanie przed amputacją to jest ratowanie życia jak najbardziej. Natomiast leczenie innych ran to jest bardzo często jakby wyciągnięcie tego pacjenta z takiego niebytu społecznego. Ci ludzie są odizolowani od świata z powodów tego, że rana ich wyklucza. Także ci pacjenci, tak jak powiedziałem, są głęboko depresyjni i to jest wielki problem.
Tu mówimy o depresji, a zatem współpraca także z psychologami.
Tak, oczywiście pacjenci z tego typu schorzeniami powinni być pod stałą opieką psychologiczną, no ale oczywiście to tak się nie dzieje, tak nie jest.
Ale rozmawialiśmy też, że to nie tylko na przykład psycholog, ale jeżeli występują te rany trudno gojące się, którymi się Państwo zajmują, to się okazuje, że odpowiednie odżywianie także powinno być w przypadku takiego pacjenta. No i tutaj znowu takie zamknięte koło, które często się niestety pojawia w Potędze Zdrowia.
Cały proces leczenia ran trudno gojących się opiera na pracy wielu specjalistów. To nie jest tak, że ja jako chirurg potrafię wszystko i wiem wszystko. Tak? Trzeba współpracować. Trzeba, tak jak było w felietonie powiedziane, diabetolog, kardiolog, również dietetyk. Wsparcie żywieniowe gojenia jest bardzo istotne w dzisiejszym, już wiemy, nauka o tym wie doskonale, że pacjent musi być prawidłowo odżywiony. Także to podejście kompleksowe daje rezultaty, jak najbardziej daje rezultaty.
Oczywiście tutaj mówimy, jeżeli chodzi o rany długo gojące się, przewlekłe, to różne mamy rezultaty, ale to jest właśnie taka praca raczej długotrwała, kilkutygodniowa, kilkumiesięczna.
Żmudna. Jest to praca długotrwała, żmudna. Zdarzają się oczywiście różne sytuacje. Niektóre rany goją się dość szybko, niektóre dłużej. Wielokrotnie jestem chirurgiem, staramy się rany goić najszybciej, jak to się da, czyli jeśli to jest możliwe, to zabiegowo, operacyjnie. Zakładamy przeszczepy skóry, zamykamy te rany metodami chirurgicznymi.
Stosujemy różnego rodzaju preparaty wspomagające, taką techniki zabiegowe. No, my chcemy ten czas skrócić jak najbardziej, dlatego że rana przewlekle, jak długo trwająca rana, to są wrota zakażenia otwarte. Bardzo często jest poprawa, poprawa, a później znowu się rana pogarsza, dlatego że na przykład zrobiło się gorąco, pacjent troszkę zaniedbał tego reżimu higieny, któremu narzucamy i zaczyna się rozwijać zakażenie. I jakby w naszej pracy cofamy się wtedy. Więc dlatego my nie tylko chcemy te rany zagoić, my je chcemy zagoić szybko, bo szybko to też jest dla pacjenta potem już się okazuje taniej. Ludzie wydają olbrzymie kwoty na opatrunki, na wszystko, co jest związane z leczeniem i pielęgnacją rany.
Tutaj także w tym felietonie zwróciło moją uwagę i pewnie pana, państwa również to, że rodziny odgrywają, bliscy odgrywają ogromną rolę w tym procesie leczenia, no, który właśnie trwa. To jest żmudny proces leczenia, długotrwały.
Edukacja. Edukacja i wsparcie osób bliskich to jest klucz do leczenia bardzo wielu ran. My dajemy narzędzia. Czasami trafiają do nas pacjenci, którzy żądają od nas cudownego sposobu. Tabletki, jakiegoś preparatu, zastosujemy i ta rana się zagoi. My mówimy im co innego. Państwo stajecie przed długą drogą, przed długą i żmudną i ciężką drogą. My jesteśmy przewodnikami. My powiemy, co zrobić, powiemy, jak to zrobić, pomożemy na każdym etapie, doradzimy, ale czynności bezpośredniej pielęgnacji w domu trzeba wykonywać siłami rodziny, bo pacjent sam sobie nie jest w stanie tego zrobić. Oczywiście część pacjentów korzysta z naszej opieki pielęgniarskiej stałej, to znaczy przychodzą 2-3 razy w tygodniu i wtedy my przejmujemy ten ciężar. Ale to jest mniejszość. W większości pacjentów angażujemy, wciągamy do współpracy rodziny po to, żeby choćby właśnie dieta musi być przygotowana dla tego pacjenta, po to, żeby ktoś umiał zmienić opatrunek, żeby umiał założyć bandaż kompresyjny we właściwy sposób, żeby zadbał o to, żeby stopa u cukrzyka była odciążona i żeby to było prawidłowo pielęgnowane wszystko. Więc na przykład opieka podologiczna, prosta sprawa obcinania paznokci może być źródłem wielkich kłopotów, jeśli jest zrobiona nieprawidłowo. Jest to cały bagaż wiedzy, którą musimy tym pacjentom i ich rodzinom przekazywać. Staramy się to robić. Jeśli druga strona to chłonie i akceptuje, to wtedy mamy, można powiedzieć, prawie receptę na sukces.
No tak, ale też osoby, które wypowiadały się w felietonie, podkreślają to, że no, takich miejsc po prostu nie ma i trudno jest znaleźć właściwą opiekę, jeżeli chodzi o pomoc przy leczeniu ran przewlekłych. To dobrze, że ta edukacja idzie w parze także z tym, że po prostu jest gdzie uzyskać fachową opiekę, fachową poradę. Nie tylko mówimy o pacjentach, ale także o ich bliskich. Bardzo dziękuję za to nasze dzisiejsze spotkanie. Mówiłem, że szybko, szybko przebiegnie I starałem się jak najwięcej informacji, <laughs> ale nie wyciągać, bo to nasza fantastyczna rozmowa.
Oczywiście.
Mam nadzieję, że już niedługo znów spotkamy się w studiu Potęgi Zdrowia.
Bardzo chętnie.
Pan doktor Przemysław Lipiński, chirurg, Pracownia Leczenia Ran, Centrum Medyczne Argo. Bardzo dziękuję za tę rozmowę dzisiaj poświęconą leczeniu ran przewlekłych. Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Boruszczak, pozdrawiam. No i już teraz zapraszam do oglądania kolejnego programu z cyklu Potęga Zdrowia. Do zobaczenia.